Gotów?
To jest zespół, który ma już w swojej karierze tytuły mistrzostw Polski. W tej chwili na, znajduje się u nas w, w grupie, w pierwszej lidze. Mecz jest do wygrania, ale będzie naprawdę ciężko, ponieważ u nas nie startuje Piotr, Piotrek Jamroszczyk, który ma y, mecz ligowy w Anglii i tam, tam daliśmy mu zgodę, żeby on tam startował, a my będziemy tutaj w troszkę słabszym składzie jeździć przeciwko Pavartowi. Michał Zieliński piętnaście lat, Michał Mowczan czternaście. Oni są na stałe w meczach ligowych. Cały czas robią postępy od meczu z Ostrowa. Naprawdę tych punktów teraz już w następnych meczach robili no, na tyle, że byliśmy bardzo z nich zadowoleni. Cały czas trenują ostro i myślę, że w tym meczu nie zawiodzą, nie zawodzą.
No na pewno nie jest chłopiec do bicia, bo mają e, dobrego Artura Poprawskiego. E, juniora dobrego też mają Mateusza Ślęzaka. I na pewno nie będzie, na pewno nie będzie tego e, łatwo, nie? A myślę, że damy radę, bo a tutaj będzie nasz tor akurat.
Co możesz powiedzieć o swoich początkach tutaj w klubie z Zielonej Góry? Już myślałeś troszeczkę o przyszłości, jakby to wszystko wyglądało, jakbyście awansowali do Ekstraligi?
No akurat o Ekstralidze nie myślałem. A swoją karierę zacząłem trzy lata temu, mniej więcej. No i jeździłem na zawody ogólnopolskie, na przykład młodziki, kadety. No, jak na razie coś w tym chodzi.